Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G4Skinsa zrobić konkretny my na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu. No i oczywiście pamiętajcie również, że nowi użytkownicy po wpisaniu mojego kodziku mają jedną darmową skrzyneczkę. To jest fajna opcja. Również ode mnie macie zajebiste bonusy. Jeżeli chcecie więcej info na ten temat, wbijajcie na Discorda, na kanał Tikety. Bonusy są naprawdę spore. Tutaj mowa jest o używaniu mojego kodziku oczywiście. No i również chciałbym wam przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym, no i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was jest do zgarnięcia piękny gloczek o wartości 70 ziko. Co zrobić, żeby go zgarnąć? Oczywiście zostaw łapę w górze pod tym filmem, miejscu do kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko. My dzisiaj mamy sporo pieniążków, bo mamy te 19 150 zł, można powiedzieć. No 150 tutaj końcóweczka, jak mordy strzelił. Mordeczki, dzisiaj nie zajmujemy się tym. Zajmiemy się dzisiaj kolejnym tutaj małym wyzwaniem, że tak to ujmę, skrzyneczki za expa. Z tego co słyszałem, one tutaj się troszeczkę pozmieniały. Dokładnie, nabrały nowych kolorków, w sensie takim, że są po prostu tutaj delikatne zmiany. Ja dzisiaj sobie diamentową otworzę, ale chciałbym wam zademonstrować oczywiście tutaj również inne te skrzyneczki. Z tego co widzę, procenty nie zostały w tych skrzynkach zmienione, ale zostały tutaj skiny podmienione, więc też całkiem fajna opcja. Oczywiście kwoty są również zajebiste tych skinów, no nie ma co gadać. Może były jakieś problemy z wypłacaniem właśnie tych tutaj skinów wcześniejszych. No mamy piękną kostkę, 2,5% na ponad 1000 zł. Jest to fajny guzik, tutaj rękawiczki za ponad 500 zł, 130, no tak jak było we wcześniejszej skrzynce, ale dosyć tutaj troszeczkę pozmieniane zostały właśnie te skiny. O proszę, tutaj co my mamy? Piękna koska, 1555. No ta koska to im siadła, no siada mi, to, kurde, no fajna jest. Mamy kałaszka za 235 na 10%, okej. Ma tutaj to już takie gówienka troszeczkę, że tak to ujmę. No i jeszcze przejdźmy sobie tutaj do silverka. Zobaczmy, co jest w silverku i... Łożesz ty, panie, co oni tutaj dali. No fajnie, silverek nie jest to jakaś taka mega wymagająca skrzynka, no sporo osób na pewno ją ma. 362 zł, co prawda no procenty są troszeczkę małe, ale piękny print. Tu emeczka 118, 20 zł tylko ten skin. Kurczę, to fajny jest skin, aż się dziwię, że tylko 20 zł. No dobra, mało ważne. No fajnie, fajnie się te skrzyneczki prezentują. A my wariaty dzisiaj od diamentowej zobaczymy, jakie mamy szczęście. Może coś ciekawego nam się uda tutaj ukręcić. Ja liczę oczywiście na najlepszy drop za 8,5 tysiąca. Zobaczymy. Dawaj, dawaj G4SKINS.
Dobra, nie jest to najgorszy, to się liczy. Oczywiście to jest jedna z moich ulubionych AWP-czek. No, teraz może już tak średnio, no bo dodali Print Streama, to ja to wiecie, wielki fan Print Streamów, ale generalnie jest to jedno z takich moich pierwszych ulubionych. 445 zł mamy, wlećmy sobie od razu tutaj dzisiaj na grubo w jakąś bitewkę. 400 praktycznie 50, tak? No to można to podzielić po prostu na jakieś dwie ciekawe bitewki po 220 zł, może 225. Dorzućmy sobie tą skrzyneczkę. Zróbmy sobie ją również tutaj na buściku troszeczkę. Mamy już stówkę, więc coś by nam się przydało za około 20 zł, tak myślę. I jedna taka mocniejsza skrzynka za 100 ziko. Grafika może tutaj dać z tych nowych, ale bez ulepszenia. Dobra, w sumie dajmy AWP-czkę Master, taka ciekawa tutaj nazwa. Zobaczymy, jak ona odda. Double down. Kurde, co to jest za skrzynka w ogóle? Co tu się dzieje? A w sumie wiecie co? Dajmy, jestem ciekaw tej aż skrzyneczki. Nie widziałem jej wcześniej. Dobra, no to wiecie co? Trzeba coś tutaj nam jeszcze za jakieś 15 ziko po prostu dodać i będzie gitarka. Daj może tutaj youtubera, albo to dajmy. To jest mocna skrzyneczka i bardzo jest tania, jedyne 14 zł, kiedyś ją testowałem i naprawdę fajne tam pieniążki oddawała, więc spróbujmy i spróbujmy sobie na underdogu dzisiaj zacząć bitewki. No tak naprawdę mamy dwie szanse, bo ja tutaj dosyć konkretnie lecę, czyli tego dropa, co trafiłem, po prostu na dwa rozdzielam. No ale to nie oznacza, że to jest zła oczywiście taktyka. Przywołajmy boty, a ja wam przypominam o darmowym konkursie bez wymagań. Wystarczy, że oczywiście wbijecie na Discorda, na kanał konkursy bez wymagań i możecie zgarnąć piękną kostkę o wartości 750 zł. Zapraszam wszystkich, kostka zajebista. No a teraz się skupiamy. Proszę daj, proszę niech oni coś trafią z tych przywieszek tutaj. Zaraz będą lecieć te skrzyneczki na buście, czyli z tym nowym trybie. I no dlaczego dla mnie? Okej, 120, myślałem, że mój będzie trochę droższy, ale jest dobrze, jest dobrze. Ten to w ogóle jak wykurwił takie strzały, że to się w pale nie mieści. Oby jeszcze Ginol tutaj coś ciekawego trafił i będzie naprawdę fajnie. Co to jest za skrzynka Double Down? No kurwa. Pierwsze widzę szczerze. O, żeż ty mordy, 115 i to mi się podoba. Leci jeszcze jedna. Dobra, my nic nie trafiliśmy. Jesteśmy chyba na wygranej tutaj pozycji, więc dosyć fajnie się to nam zaczyna. Ile my tutaj sobie przygarnęliśmy, co?
600 zł, kurczę pieczono, ale ta bitewka nam oddała. No i z tego już na pewno możemy z 600 zł jakąś, myślę, może nie kostkę, chociaż może i są kostki, nie wiem, zobaczymy sobie później, co my... Pewnie jakieś rękawiczki by były. Stwórzmy sobie jeszcze jedną bitewkę. Mamy tam jeszcze połowa sianka nam została. Wiecie co? Stwórzmy sobie tutaj na tym buście, bo te skrzynki po prostu oddały niesamowicie. Dajmy sobie to i w sumie może wrzućmy wszystkie na buście tu za 50 zł, a dorzućmy coś takiego. No tutaj już przekroczyłem ewidentnie kwotę, bo mieliśmy tak 225, więc kurczę, no dobra, zmniejszmy o jedną skrzynkę tą z przywieszkami, dorzućmy sobie jeszcze tą, o, idealnie, idealnie, jak w mordę strzelił. Mordeczki, weźmy to na trzech graczy, albo weźmy na dwóch, bo naprawdę fajne pieniążki już sobie zrobiliśmy, szkoda by było tutaj przedupić wszystko. No i weźmy to na punkty. Rozdupimy go na punkty czy na dropy? Oto jest pytanie. Spróbujmy na punkty na dwóch graczy, tak zwana solóweczka, przywołuję bociki. A wam przypominam również o pięknej kostce do zgarnięcia, oczywiście za 555 zł. To jest oczywiście konkursik dla boosterów, czyli musicie zostawić boosta na serwerze Discord. Zapraszam. No i lecą. Lecą pierwsze strzały, gościu w pierwszej rundzie już tutaj 1-0. Leci drugi. Okej. No nie, no znowu kurczę pieczone. Dawaj, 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 Jimmy. Co to za skinek? Ja pierdzielę, pierwszy widzę tego dropa. Fajny, w sumie ten też pierwszy raz widzę. Niesamowite tutaj skiny. Dobra, mamy jedną rundę, ale to mało. Nie, no on nas na rundy wydyma po prostu, no. Dawaj coś. No nie, no kolejny lepszy. On ma naprawdę, no my jedną rundę wygraliśmy chyba tylko, więc jest po prostu bieda straszna. Co z tego, jak my nawet wygramy już do końca wszystkie. Może być ciężko. No jeszcze to wygrał, no zobaczcie, 2 do 6, ja pierdzielę. I teraz pytanie, co my robimy? Ja wiem, że za 600 zł moglibyśmy coś fajnego tutaj wykręcić, ale ja chciałbym więcej. No miałem 400, poświęciłem 4 stówki, żeby co? Zrobić dwie stówki do przodu? Nie, to się nie klei. Sprzedajemy to, mamy 600 ziko i spróbujmy. Spróbujmy tutaj zawalczyć. Weźmy sobie po prostu skrzyneczki po stówce. Weźmy 6 skrzynek za 100 zł. Mam nadzieję, że to nam się będzie opłacało i może zróbmy to troszeczkę inaczej. Po prostu tak o, raz, dwa. Dajmy sobie z naklejkami 3, 4, 5, a w sumie wszystkie te 6. 6 skrzyneczek są dosyć tutaj różnorodne. Zobaczymy, jak będą oddawały i Chyba znowu na dwóch graczy tylko weźmiemy, nie ma co aż tak mocno ryzykować, bo to spore pieniążki i nasze ostatnie tak naprawdę z tej darmowej skrzyneczki. Weźmy to sobie, dajmy wariaty na normalnym trybie, rozdupczmy ich po prostu naturalnie tutaj, swobodnie, jakbyśmy po prostu byli u siebie w pokoju. Lecimy, mamy jakiegoś Ginolda, no to jest, to nie ma zagrożenia, <laughs> nie ma zagrożenia, nie boimy się. Lecimy, pierwszy strzał. Pięknie. Pięknie, 80 groszy, no zajebiście, skrzyneczka 100 zł. Leci drugi, 17, no co tu się dzieje, no halo. Dawaj coś. To jest nic po prostu. Dobra, jakiś gloczek, 130, fajnie, nie spodziewałem się, że w ogóle ten gloczek aż tyle kosztuje, ale... O 4 dychy, no co to będzie? To będzie bitwa po prostu do tarcia chrzanu, czyli... O Jezu, bez komentarza. No mamy 333 zł, nie mam pojęcia. Dobra, na czterech wariaty, ostatnia deska ratunku, 333 zł. Zobaczmy, co za to możemy wrzucić, bo ja już po prostu tego nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Dajmy sobie wolcika tutaj za 320, będzie praktycznie idealnie. 4 graczy i jedna jedyna skrzyneczka, tryb underdog. To jest ostatnia nasza szansa. Było fajnie. No niestety, niestety tak to jest. Czasami nie warto ryzykować, a czasami no warto, zależy. Jeżeli już zrobicie sobie jakiś tam fajny proficik, pamiętajcie, wypłacajcie. Macie oczywiście opcję na stronie taką jak sklep, tam są fajne skinki, można sobie powybierać i coś ciekawego oczywiście wypłacić. Zobaczcie, co on trafił. Ja pierdolę. Kurwa mać, jeszcze przegrałem. Ja pierdolę. Niesamowite. 3800 zł gościu se zgarnął. Jeszcze jakby on trafił trochę droższego skina, my byśmy mogli sobie to wszystko wygrać, czajcie? To się po prostu w pale nie mieści. Zajebisty tutaj dropik, 3,8, no nie zdzierżę tego. Dobra mordeczki, ja kończę ten odcineczek. Niestety dzisiaj no nam nie wyszło. Nie wyszło zdecydowanie, ale nie żałujemy, nic się nie stało, ponieważ to była skrzyneczka za expat. No darmowa, to jest bonusik na stronie, wiecie o co chodzi. Mam nadzieję, że tutaj odcineczek był dosyć ciekawy, podobał wam się. Jeżeli tak, zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki. Wielkie yo!